Siemanko widzowie, z tej strony Adam. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powracamy do wbijania perły na dwudziestą rangę i odwołujemy prze przerwę do Brawla. Bo tak ten Brawl Stars jest popularny, że nie ma co. Jak widzicie, mam kartę zadymiarski Premium Plus, już mówiłem to chyba na dwóch odcinkach i na shortsach. Dzisiaj postaram się wbić to i może te tysiąc kredytów weźmiemy, przygarniemy. Tutaj mamy takie, tutaj mamy takie misje. Patrzcie, ile misji. Ja je wykonam, ale teraz zajmijmy się perełką. Mamy tutaj perełkę i czy ją ulepszyć, widzowie? Na razie nie ulepszajmy i, i lecimy z pierwszą areną. Na tym odcinku oczywiście. Widzowie, ogólnie patrzcie na moje tło, bo pograłem sobie w ten, jak to się, ten rankingowy i sobie i zdobyłem se. A wypadła mi jakaś fajna emotka czy tam spray. Bardzo mi się podoba i założę ją po tej rundzie. Ale ogólnie mam nadzieję, że bo, tych, bo jak wbijaliśmy Doge'a, to by zajęło tylko dwie części, dziesiąta ranga. A teraz już, a teraz już taki tyle czasu minęło. Ogólnie przepraszam, że nie było przez dwa tygodnie odcinków. Nie miałem jak nagrywać. I ogólnie chcę wam się pochwalić, że mam na wszystkich na dziesiątej randze. Okej. Spróbujemy chociaż może jakoś taką piętnastą rangę zdobyć. Na tą perę, na tej perle. Dobra, lecimy dalej. Musimy, po, może przy okazji pobijemy zwycięską pasę. Okej, teraz na tego. Widzowie, wiecie co się dzieje? Czy on jest tak jakby mocniejszy, ten zadymiarz, jeżeli tak jakby ma się cały naładowany, tak jak ten pasek dolny. Dobra. Ej, jakie będziemy, ciekawe jakie będziemy mieli statystyki. Bo to też jest ciekawe. Tak jak mam wszystkich na dziesiątej randze. Ogólnie pamiętajcie o subskrypcji. Po, po sto sześćdziesiąt jest coraz bliżej. Bardzo was dziękuję. Ogólnie, dobra, zobaczmy statystyki. No, myślałem, że więcej, ale dobra. Lep, lepsze to niż nic. pięć, pięć, pięć. Tutaj za chwilę będziemy mieli misję kolejną. O, perełka. Te, te wygrywanie z dziewczynami, Dzień Kobiet. Ogólnie dzisiaj jest Dzień Mężczyzn. Ale to nieważne. Okej, rzadki saldrop. No rzadki saldrop. Bo Szczęście się niestety teraz nie uśmiechnęło. O, już za chwilę kolejny star drop tutaj. Zbliżamy, o jest. Zbliżamy się do siedmiu tysięcy, za które to jest syf. Wolę zrobić to niż to. A za osiem tysięcy jest to. O, już jesteśmy tak blisko dziesięciu tysięcy, że głowa mała. Dobra, lecimy dalej. Ogólnie spróbujemy też w rankingowy trochę pograć może. Ale mam nadzieję, że cały karnet nam się uda dobić, bo trzeba kolejny karnet um, unboxing robić. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym ten unboxing zrobił znowu z Tymkiem. Czy sam tym razem. Ok, chcę mieć takie same statystyki jak wcześniej. Tego skina to był chyba mój drugi skin albo pierwszy. Nie, pierwszy to nie był, bo z tych darmowych prezentów. Okej. Nie gin. Okej, widzowie. cztery, trzy, dwa, jeden. Ten megabox jest rzadki. Ja tu się rozklepią, daj im spokój. Lola. No nie, dobrze. No nie, chciałem pokonać ich. Okej, wracam jak już, jak już będę na świecie, można powiedzieć. Okej, widzowie, respimy się. Okej, no nie, pasce straciliśmy. No nie. Minus jeden pucharek. Co to jest? Tego nie zagramy. Dobra, gramy dalej. Okej, widzowie. Ten odcinek będzie trochę krótki, bo no mam mało czasu. Więc potem widzimy, potem, potem zrobię pauzę i widzimy się może przed... Dobra, nie, nie wiem, nie wiem w ogóle jak to wszystko się ułoży jeszcze. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby moją twarz zobaczyć. Chcecie zobaczyć, w komentarzach, czy chcecie moją twarz zobaczyć na kanale. Pokonaj ją. Dobra, nie pokonam. Leć na nią, skacz na Adama Małysza. Okej. Widzowie, pamiętajcie koniecznie o subskrypcji, piszcie komentarze i łapki w górę zostawiajcie oczywiście. Bo bez tego nie da się żyć. Wtedy perełka będzie smutna, jeżeli nie zostawicie. A jeżeli zostawicie, no emotki ładujcie się. No chodź tu, mały Brok. No, Brok mnie zabił. No dobra, wielkie starcie chociaż ma. Mam. Ja będę mieć chyba tylko jednego killa. I to tyle. No i nie wiem.
Okej. I tam Kubuś Puchatek. No Kubusia Puchatka! No zostaw mnie, Kubuś Puchatek. Okej, gdzieś jest ukryty jeszcze jakiś myśli sprzęt. Wracam, jak już będę na mapie. Okej, widzowie. No, tak jakby wygraliśmy, to nie, mia nie miałem co się odradzać. Ale tak czy siak misja wykonana. Jeszcze to uzro... O, już za chwilę mistrzowskie. To wiecie co? Teraz kliknę zagraj ponownie. Ci widzowie, ogólnie ten Brock, tam Brock, możecie, mogliście nie zauważyć, ale tam Brock miał diament. O, właśnie ten o, właśnie ta Bi postawiła spray, który dostałem. Ogólnie. Ciekawe, czy, na dzień, czy dzisiaj, na, z okazji Dnia Mężczyzn, będzie to samo, co na Dzień Kobiet było. Jak nie wiecie, o co chodzi, to, to możecie wejść na kanały innych youtuberów, może do, do Toriego na przykład, link do Toriego może dam wam w, w opisie. Teraz nie wygraliśmy. Okej. No nie. Ale dała mi lajka. Tak jak wy musicie, widzowie, dać mi lajka, żeby było więcej odcinków. Dobra, widzowie, wracam. Nie, nie no, dobra, zostańmy już tu. Patrzcie, ile złota. Okej, lecimy. Ta, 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 ciała, baba, mak. Nie, patrzcie. To musi być dziewczyna. W sumie ten, ten spray chyba też mam. Ja mam cztery konta, a na innym praktycznie nie gram. Na tym głównym już nie gram, bo dolna klawiatura mi nie działa. Chyba na jednym odcinku mówiłem wam to. Ale patrzcie, taki spray mam piękny. Na początku myślałem, że to jest jakieś hiperdoładowanie do El Primo. A to jest tak jakby chyba według mnie to jest, to chodzi o to, że girl, girl power. Albo że dziewczyny najlepsze. Ale nie. Przepraszam w ogóle dziewczyny, jeżeli, jeżeli to słyszycie. Ale nie, nie wiem, jak to powiedzieć. Wszystkiego najlepszego chłopakom z okazji dzisiejszego święta i opóźnione dla, i opóźnienie dla dziewczyn. No nie, przegraliśmy. Będziemy czwarci. Dobra, wracam. Jak choć jedną arenę wygram i będę mieć to... Nie, jak będę mieć masterowanie, to wracam. No dobra, widzowie. To się nie udało, ale ja się nie poddaję. Okej, widzowie, czy będziemy mieli całą masterię? Uwaga, uwaga. No naprawdę. Oni muszą, muszą nam to robić.
No patrzcie, ile nam jeszcze tego zostało dosłownie. To jest jakiś pech. Dobra, ostatnia runda gram. Dobra, widzowie, mamy to. Punkty masterowania siup. No, mm. Są. Wchodzimy i saldrop. Epicki. Uuu! Skin do Karla. Coś dało? A. Właśnie kolejny stardropik. No dobra, nic nie dał. Ten nic nie dał, ale ogólnie odbieramy to. Odbierane. I tutaj mamy taką szósteczkę, która jest wymasterowana na pierwszy. Chester jest chłopakiem. Okej, widzowie, to na tyle. Nara.